Od jakiegoś czasu rozważamy temat dotyczący Boga i było już kilka wykładów na temat Boga. Potem mówiliśmy ostatnio na temat sposobów działania Boga, na temat czterech głównych takich sposobów, w jakie Bóg działa, a więc poprzez swoje słowo, które wypowiada. I to był osobny wykład. I potem mówiliśmy drugi sposób, w jaki Bóg działa, to poprzez swoje święte tchnienie, przez Ducha Świętego, tchnienie święte. I na tym się zatrzymaliśmy i tutaj też mamy kilka wykładów, rozważamy temat tchnienia Bożego, czyli Ducha Świętego. I potem będą jeszcze dwa sposoby działania Boga, czyli Bóg działa też przez aniołów, więc będziemy sobie mówili też o aniołach. I potem czwarty sposób, czyli Bóg działa też za pośrednictwem ludzi. I potem już przejdziemy też do rozważania tematu związanego z Mesjaszem. A więc kim jest Mesjasz? Będziemy rozważać różne kontrowersyjne fragmenty, które ludzie wykorzystują do obrony Trójcy. Natomiast teraz, gdy rozważaliśmy temat Ducha Świętego, czy Tchnienia Świętego, mówiliśmy w ogóle na temat znaczenia słowa duch, począwszy od języka staropolskiego po dzień dzisiejszy. Mówiliśmy, że bardziej dzisiaj zrozumiałe jest słowo tchnienie święte, bo w staropolskim języku słowo duch oznaczało wiatr. I było w polszczyźnie, jak ktoś chciał powiedzieć, że wieje wiatr, to mówił wieje duch na przykład. Więc to słowo miało jakby inne znaczenie, a dzisiaj nabrało innego znaczenia. Dzisiaj się ludziom kojarzy duch tylko z jakąś niewidzialną postacią, która gdzieś tam krąży i w ten sposób to słowo rozumieją. Natomiast hebrajskie ruach, greckie pneuma to jest właśnie dech, oddech, wiatr, powiew, tchnienie. Więc wtedy jest to bardziej zrozumiałe. I mówiliśmy sobie w kolejnym też wykładzie, że Duch Święty, Tchnienie Święte nie jest osobą ani Bogiem i podawaliśmy szereg argumentów, które to potwierdzają. A ostatnim razem rozważaliśmy cechy osobowe, które są wykorzystywane przez niektórych, aby twierdzić, że Duch Święty musi być osobą, ponieważ ma pewne cechy osobowe. I wykazywaliśmy sobie, że tak zwana personifikacja, czyli uosobienie rzeczy, powiedzmy, czy to martwych, czy jakichś rzeczy niematerialnych, nie oznacza, że te rzeczy są osobą. Gdy mówimy, że książka mówi, to nie znaczy, że książka jest osobą. I szereg przykładów było podawane, które właśnie pokazują, że uosobienie nie czyni z danego przedmiotu czy z danej siły osoby. Więc nie jest to argument, który miałby przeważyć w tą albo w tą stronę. Natomiast dzisiaj chciałbym, być może krótko, bo nie jest to długi temat, ale powiedzieć jeszcze na temat bluźnierstwa przeciw tchnieniu Bożemu, zwanego czasami grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Ewangelia Mateusza w 12 rozdziale, 31 wiersz mówi tak. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciw Duchowi nie będzie odpuszczone. A jeśli by ktoś rzekł słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Ale temu, kto by mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. I znowu jest to wykorzystywane przez niektórych, ten zapis, aby mówić, skoro można zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu, to znaczy, że Duch Święty musi być osobą, że możemy przeciwko niemu zgrzeszyć, a w dodatku jest powiedziane, że grzech przeciwko niemu jest największy. Czy tak jednak rzeczywiście jest, że dowodzi to osobowości Ducha? Pierwsza rzecz. Czy Duch Święty, czyli tchnienie Boże, jest ważniejsze niż sam Bóg? Bo Biblia mówi, że jeśli ktoś by mówił coś przeciwko Synowi Człowieczemu, to będzie mu odpuszczone. Ale jeśli by ktoś mówił coś przeciw Duchowi Świętemu, to nie będzie mu odpuszczone. Czyli jest to jakby Duch Święty pokazany jako ważniejszy niż Mesjasz, niż Syn Człowieczy. No i niektórzy na tej podstawie twierdzą, że Duch jest osobą, że jest trzecią osobą Trójcy, ale właśnie to już troszkę zakłóca to. Bo skoro jest Duch pokazany jakby jako coś ważniejszego, to obala to dogmat Trójcy, który mówi, że są trzy równe osoby. Że każda z osób jest równa. To czemu przeciwko jednej może być odpuszczone, a przeciwko drugiej nie może być odpuszczone? Słowo duch w oryginale znaczy dosłownie tchnienie. Jest to tchnienie Boże, tchnienie święte, co już samo to wskazuje nam, że nie jest to jakaś konkretna osoba, ale coś, co należy do jakiejś osoby. Skoro jest to tchnienie Boże, To znaczy, że to tchnienie należy do Boga. Czyli nie jest to osobna osoba, ale coś, co należy do osoby Boga. Tchnienie Boże, a więc należy ono do Boga. Bóg się nim posługuje. Jeszua wskazuje, że ten, kto będzie mówił przeciwko niemu, to może to być jeszcze przebaczone. Ale mówienie przeciwko Bożemu tchnieniu, przeciwko Bożemu działaniu nie będzie odpuszczone. Więc gdyby Duch Święty był osobą, to oznaczałoby to, że jest osobą wyższą i ważniejszą nie tylko niż Mesjasz, ale że jest osobą ważniejszą niż sam Bóg. Ciekawe jest też, że w tym fragmencie jest wspomniany Syn Człowieczy, Duch Święty, ale nie jest wspomniany w ogóle Bóg Ojciec. Czy więc mówienie przeciwko Bogu też będzie przebaczone, a przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie przebaczone? Jeśli natomiast przyjmiemy to, co Biblia mówi od samego początku, a więc, że Tchnienie Święte to nie osoba, ale że to jest Boże działanie pośród ludzi, to wtedy wiemy, czemu w tym fragmencie nie jest wspomniany Bóg. I nabiera to logiki, nabiera to jakby takiej przejrzystości. Bo po prostu mówienie przeciwko tchnieniu Bożemu to jest mówienie przeciwko samemu Bogu. Bo to jest mówienie przeciwko jakby narzędziu, którym On się posługuje. I dlatego mamy tylko wymienionego Mesjasza i tchnienie Boże, przez które działa Bóg. A więc nie jest tak, że tchnienie Boże, czyli Duch Święty jest ważniejszy od samego Boga. Ale po prostu mówienie przeciwko tchnieniu Bożemu to jest mówienie przeciwko samemu Bogu. Na tym przykładzie widzimy, że nauka o trójosobowym Bogu jest niebiblijna, bo wtedy Bóg Ojciec musiałby mieć rangę mniejszą niż Duch Święty. Widzimy natomiast, że tutaj to tchnienie święte, przez które On działa, ma wyższą rangę niż Mesjasz, bo jest to Boże działanie i jest to jakby zaprzeczanie Bożemu działaniu, gdy się neguje działanie Tchnienia Świętego. Mamy więc tak naprawdę potwierdzenie, że jest tylko jedna osoba, która jest najwyższa i jest Bogiem. I że jest to Bóg Jahwe. Natomiast Jeszua ma niższą pozycję, jest pośrednikiem do tego Boga, a nie samym Bogiem. Druga kwestia, która wiąże się z tym fragmentem z Ewangelii Mateusza, to jest pytanie, czy jest tu mowa o grzechu, czy o bluźnierstwie.
Bo często ludzie się zastanawiają, czy czasem nie zgrzeszyłem przeciwko Duchowi Świętemu, bo pisze w Biblii, że to nie będzie odpuszczone. Wielu ludzi boi się właśnie, czy nie popełnili grzechu przeciwko Duchowi. Jednak Biblia nie mówi tutaj o grzechu przeciwko Duchowi, ale mówi o bluźnierstwie przeciwko Duchowi. A to nie jest do końca to samo. Bluźnierstwo jest grzechem, ale nie każdy grzech jest bluźnierstwem. Bo grzechy mogą być różne, a tu jest konkretnie mowa tylko o jednym grzechu, o bluźnierstwie. Bo przeciwko Bogu grzeszymy na różne sposoby i Bóg to przebacza. Natomiast tu jest mowa, że kto by bluźnił, to to nie będzie przebaczone. A więc ktoś świadomie występuje przeciwko Bogu, przeciwko Jego działaniu. Nie jest więc powiedziane, że grzech przeciwko Duchowi nie będzie przebaczony, ale jest tu powiedziane, że bluźnierstwo przeciw Duchowi Świętemu nie będzie przebaczone. I tak jest napisane zarówno w Ewangelii Mateusza, jak i w Ewangelii Łukasza. Apostoł Paweł pisze też o sobie, że był bluźniercą, ale widocznie bluźnił przeciwko może ludziom, przeciwko różnym rzeczom, które Bóg czynił, ale widocznie nie bluźnił, czy nie nazywał Bożego działania, powiedzmy, jakimś działaniem demonicznym. Bo zanim się nawrócił, no to pisze, że był bluźniercą. Więc widocznie nie popełniał tego grzechu, który jest tu napisane, że nie będzie przebaczony. Szczególnie dotyczy się to takiej sytuacji, gdy człowiek zna prawdę, zna prawdę Bożą, a mimo to bluźni, zaczyna rozmyślnie grzeszyć, trwa w buncie przeciwko Bogu. W takich sytuacjach list do Hebrajczyków mówi, że już nie ma dla nas ofiary za grzechy, bo jeżeli ktoś poznał prawdę, a mimo to ją depta, naśmiewa się z niej, to jest to właśnie takie bluźnierstwo przeciwko Bogu. List do Hebrajczyków w 10 rozdziale, 29 wiersz mówi tak. Bo jeśli otrzymawszy poznanie prawdy, rozmyślnie grzeszymy, z rozmysłem, świadomie robimy to, to nie ma już dla nas ofiary za grzechy, lecz tylko straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia, który strawi przeciwników. Kto łamie prawo Mojżesza, ponosi śmierć bez miłosierdzia na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków. O ileż sroższej kary, sądzicie, godzien będzie ten, kto Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył ducha łaski. Także widzimy, że list do Hebrajczyków też mówi o podobnej sytuacji. Także w liście Jana jest potwierdzona ta prawda. Jest tam napisane, że Jan tam zaznacza, że możemy się modlić za brata, jeśli grzeszy, pod warunkiem, że nie popełnia grzechu śmiertelnego. Jan zaznacza tam też, że nie każdy grzech jest śmiertelny. Przeczytam ten fragment. 1 Jana 5, 16-17. Jeżeli ktoś widzi, że brat jego popełnia grzech, lecz nieśmiertelny, niech się modli, a Bóg da mu żywot, to jest tym, którzy nie popełniają grzechu śmiertelnego. Wszak jest grzech śmiertelny, nie o takim mówię, żeby się modlić. Wszelka nieprawość jest grzechem, lecz nie każdy grzech jest śmiertelny. Czyli też tutaj jest podobna myśl, że może być jakiś grzech, który po prostu jest już takim jawnym buntem wobec Boga. Jeżeli człowiek popełnia codzienne grzechy i chce się upamiętać, chce iść za Bogiem, Bóg mu przebacza. Ale jeżeli ktoś rozmyślnie występuje przeciwko Bogu, to tak jak też Psalm pierwszy mówi, że żeby nie przebywać w gronie szyderców, którzy się naśmiewają z Bożych przykazań, czy z Boga, z tego, co On przekazuje. Jest to właśnie bluźnierstwo, jest to mówienie przeciwko Bożemu działaniu. A na czym polega to bluźnierstwo przeciwko tchnieniu Bożemu? Bluźnierstwo to świadome zaprzeczanie czemuś, to uwłaczanie temu, co święte. Bluźnierstwo przeciwko Duchowi to zaprzeczanie Bożemu działaniu poprzez tchnienie święte. A więc gdy Bóg coś dokonuje przez swoje święte tchnienie, to jeśli ktoś zaprzecza temu, zaprzecza mówiąc, że to nie jest działanie Boga, ale działanie jakichś bożków, to taka osoba wtedy bluźni. Wiele osób wiedziałoby, czym jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, gdyby nie wyrywali tego fragmentu z kontekstu całej sytuacji, która się wydarzyła i w nawiązaniu do której Mesjasz wspomniał o tym bluźnierstwie. Jeśli czytamy cały ten fragment w Ewangelii Mateusza, to widzimy, że Jeszua uzdrawiał i wyganiał demony i nie robił tego swoją mocą. Tą moc miał od Boga. Przeczytam cały ten fragment, żeby właśnie te wcześniejsze też wiersze nadały kontekst temu. Wtedy przyniesiono do niego opętanego, który był ślepy i niemy, i uzdrowił go, tak że odzyskał mowę i wzrok. I zdumiony był cały lud i mówił: czy nie jest to syn Dawida? A gdy to usłyszeli faryzeusze, rzekli: ten nie wygania demonów inaczej, jak tylko przez Belzebuba, księcia demonów.
A Jezus, znając ich myśli, rzekł im: każde królestwo rozdwojone samo w sobie pustoszeje i żadne miasto czy dom rozdwojony sam w sobie nie ostoi się. A jeśli szatan szatana, czyli przeciwnik przeciwnika, wygania, sam z sobą jest rozdwojony. Jakże więc ostoi się królestwo jego? A jeśli ja przez Belzebuba wyganiam demony, czyli bóstwa, synowie wasi przez kogo wyganiają? Dlatego oni będą sędziami waszymi. A jeśli ja wyganiam demony Duchem Bożym, wtedy nadeszło do was Królestwo Boże. Albo jak może kto wejść do domu mocarza i jego sprzęty zagrabić, jeśli pierwej nie zwiąże mocarza? Wtedy dopiero dom jego ograbi. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto ze mną nie zbiera, rozprasza. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, ale bluźnierstwo przeciw Duchowi nie będzie odpuszczone. A jeśli by ktoś rzekł słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Ale temu, kto by mówił przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. A więc mamy tutaj kontekst tej sytuacji. Widzimy, że przyniesiono do niego człowieka opętanego, który był ślepy i niemy, który potrzebował wyzwolenia, chciał przejrzeć, chciał zacząć mówić. I Mesjasz uzdrowił go. Przywrócił mu wzrok, przywrócił mu mowę, a cały lud, który na to patrzył, był zdumiony. Zaczęli podziwiać Mesjasza. Mówili, czy nie jest to syn Dawida? Czy nie jest to zwykły człowiek tak jak my? Skąd ma taką moc, że takich cudów dokonuje? I gdy faryzeusze usłyszeli, że oni go podziwiają za cud, którego dokonał, zaczęli faryzeusze mówić, on nie wygania tego mocą Bożą. Na pewno to jest moc jakichś bożków, jakiegoś Belzebuba, księcia demonów. Słowo demon to jest greckie słowo, po polsku znaczy bóstwo. Czyli mocą bóstw dokonuje tego. A więc Boże działanie, które się okazywało poprzez służbę Mesjasza, faryzeusze twierdzili, że to jest działanie bożków, działanie bóstw. I w kontekście tej sytuacji on mówi, że grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone, jeżeli nawet przeciwko niemu coś będą mówić. Ale jeżeli mówią przeciwko Bożemu działaniu, jeżeli widzą Boże działanie tutaj, A oni to Boże działanie jakby świadomie, z premedytacją chcą pokazać w oczach ludzi jako działanie jakichś bożków. To uwłaczają jedynemu świętemu Bogu. Zrównują Boga z tymi bożkami, z tymi bóstwami, z demonami. I widzimy więc, że faryzeusze bluźnili przeciw tchnieniu świętemu, bo nazywali je nie mocą Boga, ale mocą Belzebuba. I o takich właśnie postawach mówił Jeszua, gdy mówił, że bluźnierstwo przeciw tchnieniu świętemu, czyli przeciw Bożemu działaniu, nie będzie odpuszczone. Jeszua wskazał faryzeuszom, że jest to sprzeczność, że jest to nielogiczne, aby przeciwnik przeciwnika wypędzał, bo musiałby być rozdwojony sam z sobą. Jego królestwo by wtedy upadło. I mówi im, jeśli ja wyganiam demony Duchem Bożym, wtedy nadeszło do was Królestwo Boże. Nie musimy się więc bać, jeżeli służymy Bogu, jeżeli jesteśmy Bożymi dziećmi. Nie musimy się ciągle obawiać, a czy czasem nie zgrzeszyłem przeciwko Duchowi Świętemu, czy czasem nie zrobiłem grzechu, który już mi nie będzie przebaczony. Musiałoby to być właśnie takie świadome zaprzeczanie Bożej mocy, świadome naigrywanie się z Boga, świadome mówienie przeciwko Bożemu działaniu, przeciwko Bogu, świadome bycie szydercą, naśmiewanie się z Bożych przykazań. A jeśli tego nie robimy, a tylko po prostu zdarzy się upadek w naszym życiu, jeśli zgrzeszymy, to Bóg nam to wybacza, jeśli wyznajemy Mu ten grzech, bo każdy grzech będzie ludziom odpuszczony, ale tylko bluźnierstwo przeciw mocy Bożej, przeciw Bożemu działaniu, takie nie będzie odpuszczone. Jak ustrzec się więc bluźnierstwa przeciw tchnieniu świętemu? Tutaj w tej historii są jeszcze potem kolejne słowa Mesjasza, kolejny komentarz do postawy faryzeuszy. I Jeszua tłumaczy, że dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. I przestrzega, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. A więc kończy tą historię wskazując, że faryzeusze w dzień sądu zdadzą sprawę z każdego słowa, które wyrzekli. I jest to przestrogą dla nas dzisiaj, abyśmy Bożego działania nie nazywali demonicznym, abyśmy nie śmiali się z Bożych nakazów, abyśmy nie byli właśnie tak jak Psalm pierwszy mówi, takimi naśmiewcami, ale żebyśmy poważnie podchodzili do tego, co Bóg przekazuje. Jeśli dana rzecz jest zgodna ze Słowem, jest opisana w Słowie, A my będziemy zaprzeczali tej rzeczy, czy jakby świadomie ją odrzucali, naśmiewali się z niej, to wtedy dopiero możemy twierdzić, że ktoś występuje przeciwko Bogu, przeciwko Bożemu działaniu. Bo bluźnienie przeciwko tchnieniu Bożemu to bluźnienie przeciw samemu Bogu, który działa przez to tchnienie święte. Jeśli natomiast ktoś chce być posłuszny przykazaniom Bożym, to w takiej osobie to święte tchnienie działa, jest obecne w naszym życiu. Duch Święty jest obecny w naszym życiu, jeśli idziemy Bożą drogą, jeśli chcemy być Bogu posłuszni. I wtedy to dobre drzewo, którym się stajemy, będzie wydawało dobre owoce. A nazywanie tego demonicznym czy zwiedzionym przez kogoś, to to będzie właśnie bluźnienie przeciwko świętemu tchnieniu. Jeśli ktoś będzie się naśmiewał z Bożych przykazań, jeśli ktoś będzie się naśmiewał z tego, co Bóg czyni, co Bóg przekazuje. Mamy też przykłady w Biblii, że nawet grzech, już w tym szerszym znaczeniu, nie tylko bluźnierstwo, ale grzech przeciw czemuś nie musi oznaczać, że to coś jest osobą. Więc nawet to bluźnierstwo przeciwko tchnieniu świętemu nie oznacza, że tchnienie święte musi być osobą. Bo mamy na przykład opisany grzech przeciw Bożemu prawu. Czy Boże prawo jest przez to osobą? Księga Nehemiasza 9:29 mówi tak. Ostrzegałeś ich, aby ich nawrócić do swego prawa. Lecz oni podle postąpili i nie słuchali Twoich przykazań i grzeszyli przeciwko Twoim prawom. Jeżeli je człowiek wypełnia, żyje, lecz oni odwracali się do nich plecami, usztywniali swoje karki i nie usłuchali. A więc można grzeszyć przeciwko Bożym prawom. I to nie oznacza, że Boże prawo jest osobą. Może być też grzech przeciwko niebu. Ewangelia Łukasza 15:18. Wstanę i pójdę do Ojca mego i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko Tobie. A więc grzech przeciwko niebu nie oznacza, że niebo jest osobą. To jest tylko przenośnia. Chodzi o to, że niebo oznacza Boga, który tam mieszka. A więc grzech przeciwko niebu oznacza grzech przeciwko Bogu. Tak samo bluźnierstwo przeciw tchnieniu świętemu oznacza bluźnierstwo przeciwko samemu Bogu. Tak samo grzech przeciwko Bożemu prawu to jest grzech przeciwko Bogu, który to prawo ustanowił. Może być też grzech przeciw własnej osobie, przeciw własnej duszy. Przypowieści 22. Gniew króla jest jak pomruk lwa. Kto go rozgniewa, grzeszy przeciwko własnej duszy, czyli własnej osobie, własnemu życiu. Może być na przykład też kłamstwo przeciwko prawdzie.
Jakub 3,14. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w sercach swoich, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Albo inne tłumaczenia mówią przeciwko prawdzie. A więc przeciwko temu, co ustanowił Bóg, to co jest prawdą. Więc to są pewne przenośnie, które nie oznaczają, że niebo jest osobą, że duch jest osobą, albo że prawda jest osobą. Tak więc Biblia nie mówi o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, ale o bluźnierstwie przeciwko Duchowi Świętemu. I widzimy z Biblii, że tak naprawdę jest to bluźnierstwo przeciwko samemu Bogu. Jest to jakby zaprzeczanie Bożemu działaniu, zrównywanie tego z działaniem demonicznym, z działaniem jakichś bóstw, bożków. Natomiast jeśli my jesteśmy ludźmi, którzy kroczą za Bogiem, nie musimy się obawiać grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Możemy mieć ufność do Boga, że Duch Święty, Tchnienie Święte nas prowadzi, że jesteśmy Bożymi dziećmi i jesteśmy pod Bożą opieką. Także myślę, że gdy nie wyrywamy tego fragmentu z kontekstu, to wtedy staje się on taki bardziej czytelny i jest taki przejrzysty, jednoznaczny. Także na omówieniu tego tematu jakby kończymy temat Ducha Świętego, Tchnienia Świętego i kolejnym razem będziemy mówić na temat kolejnego sposobu działania Boga, a więc tego, że Bóg działa poprzez aniołów. Więc troszkę więcej powiemy sobie na temat aniołów, na temat tego, jak oni funkcjonują, działają, ale to już kolejnym razem.